Firma Chomik jako pierwsza w Polsce oferuje Państwu balony do przechowywania alkoholi oplatane ręcznie wikliną aż po samą szyjkę. Balony posiadają poręczny uchwyt i są wykonane z grubego szkła. Cała rodzina produktów składa się z trzech artykułów o pojemności trzech, pięciu i dziesięciu litrów. Wykonane niezwykle kunsztownie i precyzyjnie, przy wykorzystaniu naturalnej wikliny stanowią ozdobę samą w sobie. Domowe wina, likiery i nalewki oprócz oryginalnego smaku i aromatu oraz nierzadko właściwości leczniczych stanowią ważny element polskiej tradycji i gościnności. Skupiając się na uzyskaniu jak najlepszych walorów smakowych i zapachowych, warto zadbać także o odpowiedni wygląd gotowego produktu, który będzie wizytówką wyjątkowego smaku naszych wyrobów. Zapraszamy do zakupów na w w w kropka chomik kropka p l.